Tworzę w sobie poczucie ciepła, bezpieczeństwa i akceptacji, które otula mnie każdego dnia. Moje serce wypełnia spokój, a moja przeszłość nie definiuje mojego obecnego życia. Buduję dla siebie przestrzeń pełną miłości, troski i stabilności, której zawsze pragnąłem, pragnęłam. Wypełniam swoje życie dobrem, które sam, sama tworzę i które świadomie wybieram. Moje wnętrze staje się domem pełnym ciepła i zrozumienia, gdzie mogę czuć się swobodnie i bezpiecznie. Otaczam się ludźmi, którzy wnoszą do mojego życia bliskość, wsparcie i serdeczność. Każdego dnia daję sobie to, czego kiedyś mi brakowało, z czułością i troską o własne potrzeby. Moje marzenia o spokoju i bezpieczeństwie stają się rzeczywistością, bo tworzę je dla siebie tu i teraz. Czuję w sobie siłę, by budować życie, w którym czuję się dobrze i które daje mi poczucie przynależności. Jestem dla siebie wsparciem, opieką i miłością, a mój świat staje się miejscem pełnym harmonii i ciepła.